sto dwadzieścia minut walki to okazało się za mało. Teraz, drodzy Państwo, wszystko będzie zależało od formy bramkarzy i od formy strzelców. A więc Legia i Lech po takim finale, po tak ogromnych emocjach będą musiały jeszcze raz. I to już będzie sport indywidualny. Zmierzyć się w czymś, co jest no, pięknem i okrucieństwem futbolu zarazem. Widzieliśmy to też w tym meczu. Jak jeden strzałek, jeden gol potrafi zupełnie odmienić losy finału, bo gdyby nie ta decyzja Manu o strzale i rykoszet, to ja jestem w pełni przekonany, chociaż oczywiście tego trudno, nie, nie można udowodnić, że po prostu nie byłoby już tego momentu, że Lech wygrałby te jeden zero w czasie podstawowym. A tak, proszę spojrzeć, rzuty karne, wielkie emocje, kibice Kolejorza, którzy domagają się pucharu od swoich kibiców, kibice Legii, którzy wspierają Wojciecha Skabę, tego Skabę, który był tak niemiłosiernie krytykowany, tego Skabę, który miał być ledwie rezerwowym Mariana Antolewicza, kompletnego niewypału transferowego za dwa miliony złotych. No i teraz ten Skaba może dać Legii Puchar Polski, uratować sezon i wprowadzić Legię do europejskich pucharów. Ale to samo chce zrobić Krzysztof Kotorowski, bo w planie Lecha było to, by co roku grać w europejskich pucharach. I to jest kluczowe dla jednych i dla drugich. Starcie gigantów staje się starciem maluczkich, bo o losie tych wielkich klubów będą decydować pojedynczy piłkarze. Jako pierwszy będzie bronił Skaba, a strzelał Bartosz Bosacki, kapitan Lecha. A więc prawa noga. A więc ten moment też psychologicznie niezwykle ważny. Bosacki czy Skaba? Skaba! zero zero wciąż!
Wziął Bartek Bosacki na siebie odpowiedzialność jako pierwszy strzelający. Jest to ważny karny, ale on jeszcze nie przesądza o wszystkim. Natomiast przewaga psychologiczna na pewno w tej chwili jest już po stronie Legii.
Yy, Andrzej, tak, ale yy, naukowcy obliczyli, że dużo gorzej strzela się drużynie, która goni wynik. Tym, którzy strzelają rzuty karne jako drudzy, więc teoretycznie Legia powinna być w gorszej sytuacji, ale Skaba zmienił te proporcje. Alejandro Cabral. Cabral, gol!
Pewnie wykonany rzut karny, zmylił Kotorowskiego, uderzył lewą nogą bardzo silnie, prawy róg bramkarza.
No i zobaczmy. Pewny strzał Cabrala. Semir Štilić. Nieudane wejście na boisko, a teraz Teraz po prostu musi strzelić ten rzut karny, bo sytuacja zrobi się dla Lecha bardzo, bardzo nieciekawa. Jeśli Sztylicz, to lewa noga. Sądzę, że on akurat będzie kopał piłkę dość wysoko. Zobaczmy. Skaba, czy obroni drugi rzut karny, czy też Sztylicz będzie lepszy? Semir Sztylicz, gol! Perfekcyjnie wykonany rzut karny, nie do obrony.
Czekał Wojtek Skaba do końca. Widzieliśmy tutaj, że liczył na to, że może będzie próbował Stilić podciąć tą piłkę. Zareagował w zasadzie po strzale, ale jedenaście metrów jest to odległość, po której jest w zasadzie bez szans.
No, czas reakcji człowieka jest, jest przy tak mocno kopniętej piłce wolniejszy.
Tak sobie przypominam Wojtka Skabę, bo Kotorowskiego pamiętamy, mówili o tym goście w studiu, kiedy bronił karne, ale Skaba również grając w Polonii miał swoje obronione rzuty karne.
Tak jest. No i teraz Krzysztof Kotorowski, naprzeciwko niego Marcin Komorowski. Wszedł w drugiej połowie z konieczności za Iñakiego Astiza. Komorowski czy Kotorowski? Komorowski! Znakomity rzut karny. dwa jeden więc dla Legii Warszawa. Kotorowski wybrał prawy róg. No ale tak, tutaj nawet gdyby rzucił się w lewo, praktycznie nie miał szans.
Tak, w zasadzie piłka nie do obrony, w boczną siatkę, tuż przy słupku.
Zobaczmy, Maciej Skorża, co też się musi kotłować w głowach jego i jego współpracowników, ale to samo przeżywają przecież Lechici, kibice. No, my może mniej, ale państwo, którzy kibicujecie poszczególnym drużynom na pewno. Artjoms Rudnevs. Bakero dopiero teraz spojrzał w kierunku Rudnevsa i Skaby. Jego as, Artjoms Rudnevs kontra bramkarz Legii. Rudnevs, gol! Fenomenalnie kopnięta piłka.
Tak, to są wy- perfekcyjnie wykonane rzuty karne. Nie uderza na wysokości takiej dogodnej dla bramkarza, czyli zakładamy, że to jest gdzieś metr nad ziemią. Uderzona piłka wznosząca.
To, że Skaba wyczuł stronę, nie miało żadnego znaczenia. Ivica Vrdoljak. On teraz naprzeciw Krzysztofa Kotorowskiego. Nie trafił tylko Bosacki jak do tej pory. Kapitan Legii, czy będzie tak nieskuteczny jak kapitan Lecha, czy też pośle piłkę do siatki? Ivica Vrdoljak! Bramka! Legioniści na razie się nie mylą w rzutach karnych. trzy dwa. No i znów Kotorowski w prawo, piłka w lewo, ale to też jest tak wykonany rzut karny, że trudno mówić o tym, żeby Kotorowski miał jakiekolwiek szanse, żeby ten rzut karny obronić.
Tak, powtarzamy ciągle, że karne to rzeczywiście jest loteria.
Mikołajczak. Mikołajczak. Yy, zmarnowana sytuacja z gry. Na pewno zapomni o niej, jeżeli teraz strzeli z rzutu karnego, a jeżeli Lech zdobędzie Puchar Polski. Jeśli nie, to będzie trudny wieczór dla młodego piłkarza Lecha. Mikołajczak! Ależ to zrobił! No zawsze w takiej sytuacji mówimy niczym Panenka, niczym często też Tomasz Frankowski. Świetnie wykonany ten y, rzut karny przez Mikołajczaka.
Niesamowitą odwagą popisał się tutaj Tomek. Praktycznie strzał w środek bramki. Gdyby Skaba zrobił to, co zrobił przy strzale Stlicza, prawdopodobnie by nie musiał nawet się wysilać, żeby tą piłkę złapać.
Gdyby Skaba stanął... Jakub Rzeźniczak, Mirosław Radowicz nie patrzy na to, co dzieje się w polu karnym. Jakub Rzeźniczak teraz, a naprzeciw niego Krzysztof Kotorowski. Jakub Rzeźniczak. Wojna nerwów, próba nerwów. Czwarta seria rzutów karnych. Rzeźniczak, gol! A więc, drodzy Państwo, przed ostatnią serią rzutów karnych wiemy jedno. Teraz musi trafić do siatki piłkarz Lecha Poznań. Kto weźmie na siebie odpowiedzialność? Czy dobrze widzę, że to Hubert Wołąkiewicz? Tak. Świetny mecz. Wszedł za Manuela Arboledę, ale teraz dopiero jest moment prawdziwej próby. On uratował, yy, pamiętają Państwo tę sytuację Manu, gdy minął już Kotorowskiego, uratował Lecha, ale teraz musi uratować go ponownie. Jeśli Wojciech Skaba obroni, Puchar Polski dwa tysiące jedenaście zdobędzie Legia Warszawa. Wołąkiewicz, gol! cztery cztery w tym momencie. Spisał się Wołąkiewicz na medal, ale czy na puchar? Jeszcze nie. Wszystko w rękach, w nogach Jakuba Wawrzyniaka. Wawrzyniak kontra Krzysztof Kotorowski. Szaleństwo na trybunach. Kibice Lechia, Lecha skandują nazwisko swojego bramkarza. Kibice Legii chcą tego pucharu, chcą tego celnego rzutu karnego. To jest jeden z ważniejszych momentów w karierze Jakuba Wawrzyniaka. Maciej Skorża za moment może wreszcie odetchnąć po tym roku pełnym upokorzeń, powiedzmy szczerze. Oj, kibice Legii teraz y, są już za bramką. Czekamy. Jakub Wawrzyniak, Wawrzyniak, gol! Legia Warszawa zdobywcą Pucharu Polski w roku dwa tysiące jedenastym. Pełne szaleństwo, jeśli chodzi o fanów Legii. No i drodzy Państwo, Lech Poznań na pewno może niesamowicie żałować. Prowadzili po bramce Iniacza z Iniacza z dwudziestej dziewiątej minuty. Oto jest złoty gol, trafienie wyczuł, wyczuł dobrze Kotorowski Wawrzyniaka, ale też prawy obrońca Legii dał puchar do spółki z Wojciechem Skabą, ze swoimi kolegami drużynie warszawskiej. Legia wygrywa Puchar Polski. Legia zagra w eliminacjach europejskich pucharów od dwudziestego ósmego lipca. Legia się cieszy, Lech pewnie będzie sobie długo wyrzucał. Ta bramka Manu z sześćdziesiątej szóstej minuty zupełnie odmieniła mecz. Lech miał dużo, dużo minut i po prostu na pewno, patrząc na przebieg gry, zawiódł.
Mecz pełen dramaturgii, mecz godny finału.
Grzegorz Wojtkowiak w rozmowie z Szymonem Borczuchem.
Wojtkowiak już zmierza na nasze stanowisko. Grzegorz, no z pewnością jeden wielki niedosyt w tym momencie.
Dążył do piłki, ubiegł go Puyol.